Przywitamy się, czy wy macie wyjebane?
Mam wyjebane.
Ja jeszcze nie odpaliłem.
Aha, a. Czyliśmy grę Krigu jeszcze nie odpali nagrywanie.
E!
Klasa.
Kurwa!
O!
Za tobą! <laughs>
<laughs> What the fuck?
Masz.
<laughs> Kokosa buguje. To wstawię chyba.
I, I tego nie było. Tego już nie było.
A, tu jest nowy level.
Gdzie tu był ending.
No, to był ending.
Czy tu się coś zmieniło?
Nie, ale ja pamiętam, że tu się dało wejść jakoś, się zbugować i dało się wejść przez to.
Wygląda chyba tak samo.
O, na śmietnik może? O!
To chodź, chodź dalej. Chodźcie.
No chuj tu pójść.
Czy nie spadnij tylko, bo nie wejdziesz już z powrotem.
Hej.
Co tam?
Za niski chyba jestem, nie widziałem.
O, hub.
Tu jest wyjście do hubu. A my tu nie musimy czegoś odpalić?
Nie wiem, ostatnio się w tym miejscu kończyła gra.
Nie wiem, ale tak.
Już się nie kończy.
Nie, nie podoba mi się to.
Coś wie, jaki to jest mobek? Była kartka?
Press start. Gdzie jest start? Nie, a po... A ty musisz wiedzieć, jaki to jest mob. Śmieszniej będzie.
No. Wolałbym wiedzieć.
O, patrz! Uwaga, mokra podłoga, możesz się poślizgnąć, kokos. O, jest karteczka.
E...
E, The code should be somewhere around here. Aha, gdzieś jest kod? Kij wie gdzie.
Elevator. Czy musimy znaleźć kod do...
A do czego kod?
Do windy?
Do windy. O nie.
Chyba.
Panowie, on będzie na którejś konsoli. Dobra, Kokos, zostać w środku, my ci mówimy ten. Co masz robić.
Pojedzie bez nas.
Gorzej by było, jakby trzeba było wygrać na przykład.
Tylko pytanie, gdzie wpisać w ogóle ten kod, co nie?
Wszędzie są dziesiątki ogólnie na komputerach.
No właśnie też to zauważyłem.
A tu nie ma dziesiątki, tu jest maksymalnie dziewiątka. I dwójka, ósemka są wciśnięte. Same z siebie. A nie, dobra, ja wpisywałem.
Ty, Marcel.
Co tam?
Bo tu są tikety, które można podnieść.
Gdzie?
Prawdopodobnie cztery, cztery cyfry są potrzebne najprawdopodobniej.
Krigu, gdzie ty jesteś?
Tutaj, ale ja nie mam miejsca. E, jestem w...
Ale ja, ja, ich nie można podnieść. Ja prób...
No dobra.
A tikety, to odsuń się.
Można.
No odsuń się, bo nie mogę tam wejść.
Czekaj. Ja podniosę, podniosę.
No.
Albo dobra, weź ty.
O, można, no.
Bo ja trochę miejsca nie mam. I to...
Wydaje mi się, że cztery cyfry są tylko potrzebne.
I weź ten. Weź się tutaj powkładaj.
A już mam full E Q.
Czy to nie tu? Aha. dziewięć trzy jeden. Może to jest kod.
No mogę spróbować. Dziewięć, trzy, jeden. No!
X D. Ja
<laughs>
Zajebiście.
mam całe E Q w tych tiketach, ja to z...
Łatwo.
O!
E, dobra, ja mam pytanie.
Tu byliśmy.
Kto słuchał tego, co leci w telewizji?
Yy, ja nie, a co?
My tu nie byliśmy, no bo on coś tam mówił, że e, może,
Nie byliśmy, ale tam.
Że masz, że masz uważać na to, bo jak wpadniesz w to, to będzie tego.
e, tutaj mamy do odpalenia, zobaczcie, tutaj jest mapka.
Ej, kokos, a podejdź do kanału.
My jesteśmy tutaj. Czyli jeden jest...
Nie, kokos, kokos. Nie, kokos, podejdź tam.
Jeden jest
Tu, tędy, patrz.
tu, drugi jest tu, trzeci tu.
No.
Co to jest? Co to było?
Kurwa jebana.
<laughs> Widziałem to na trailerze. <laughs>
Aha!
A tam da się przejść, czy nie?
Nie wiem, ale można zejść tutaj.
Tam można wpaść, tam nie wchodź.
A, nie można przejść, bo...
My idziemy tutaj.
Gdzie? Tu? Ale tu nic nie ma. <laughs>
Ty tylko cofnij się, cofnij się.
Ty, ej, Krigu, ja wiem, ja wiem.
Tu?
Tu da się.
Ktoś musi podejść, a ja muszę kliknąć chyba. Tak? Czekaj, ja tu?
A, ty, te, tam masz linkę, tam musisz, biegasz to, spadasz w dół.
O, Smiler tu jest.
Ja wiem, ja wiem. Aha, to tu jest to przejście, tak? Czy nie?
Nie wiem, ale to jest karteczka, że to jest Smiler.
W sensie jak jest zielona, to można, czy nie można?
O kurwa. O!
Bo jest...
O!
Czy Marcel wpadł?
Tak, i umarłem. O, okej, okej.
Czyli jest ciężko.
Podejdź do sygnalizacji i tam wpadasz do trudniejszego poziomu, rzeczywiście. I musisz tam chyba lampeczkę odpalić jakąś. A te oznaczone na mapie punkty to są T T. Jak to się nazywa? No ja wpadłem do tego przed tobą ogólnie.
Czaję, czaję, to jest tak jakby inna rzeczywistość i respisz się po drugiej stronie, gdzie drzwi będą otwarte.
Nie! Tam musisz chyba coś przestawić.
Czyli ja muszę tam wskoczyć.
I że każdy jest inny. Tak mi się wydaje.
To skocz na zielone.
Pójdę do tego.
Czekaj, czekaj, bo, tylko patrz na sygnalizację, jak się świe-, zmieni na zielone. Smilery. Za tobą. Gdzie powinien być?
Widzę. Tak. Jak to włączyć?
Zamknij drzwi pierw może, co?
No jeszcze gdzie F-ki kliknąć?
Start. Aha, ty, a może ja muszę drzwi otworzyć i wrócić tam.
No skocz.
No wskocz tu.
O.
Okej. Widzicie? <clears throat> Czajcie już, o co chodzi?
Nie.
No tak.
Nie, ale buja.
No, wiecie.
Dobra, ale tutaj to nie wiem, o co chodzi.
O.
No, zielone.
Chyba zrobiłem.
Dobra.
Tu jest zielone, ale muszę iść do innego miejsca teraz.
Masz na zielono. Tam.
Tam.
Tutaj.
Tam, tam, tutaj. Zajebiste info dajemy ogólnie.
No. <laughs>
Okej, otworzyłem te.
Kurwa kible.
Kible.
Moje ulubione miejsce na ziemi. Kibel.
<laughs> Wiesz, co jest najlepsze? Że my ciśniemy bekę z tego, a on teraz serio to podsumował.
No. Ej, śmiesznie trochę, ale teraz tak sobie montuję film, nie? Jestem na tym momencie, jak, jak Kokos mówi dokładnie tą kwestię.
<laughs> Okej, otworzyłem te.
Kurwa kible.
Kible.
Moje ulubione miejsce na ziemi. Kibel.
Nie?
<laughs> Wiesz, co jest najlepsze? Że my ciśniemy bekę z tego, a on teraz serio to podsumował.
No. Słowa Kricga, że on to w sumie podsumował, nie? Ty, ale to jest fakty, przecież my na odcinkach co chwilę mamy tak, że czekamy na niego, bo on się idzie wysrać. Kurwa, to ma sens w chuj.
No co najwyżej pójdzie się wysrać.
Co?
No tak.
Możesz?
A, fuck. Super, że tam idziesz akurat. Bardzo.
Biegnij prosto w prawo i się zamknij drzwiami. E!
Kurwa.
Unlucky.
No i dobra, przynajmniej będę miał to na odcinku, jak gram.
Ale on zniknął, zniknął.
Za rogu wyszedł jebaniec.
Ja i wszystkie przedmioty straciłem. Wiecie, ile ja miałem rzeczy? Jest tu latarka dla mnie?
Są, są. Dobra, Kokos, idziesz sprawdzić jeszcze raz, co robi? Kanał?
Kanał Sueski, jasne. O!
Czy Kokos umarł znowu?
Tak. Ja bym restart zrobił poziomu.
Znowu... Znowu jaszczur?
Co ty kurwa robisz?
Tak. <laughs>
Czemu? Dobra, chociaż jumpscare z- zobaczę.
Ha.
Zjada cię i wciąga.
Chodź z tym jaszczurem, kurwa.
Nie.
Czy on wygląda... On ma fajną twarz, ładnie jest.
Kokos, na końcu, jak już będziemy ten mieli wszystko zrobione, ja bym chciał zdjęcie na miniaturkę.
Jasne.
<laughs>
Mogę być twoim kaskaderem, ale byś mi latarkę wtedy.
Dobra.
Weźmiemy ci, tam dużo leży.
Dobra, kto którym wejściem wbija?
No przecież mm, zostało nam jedno do odblokowania.
Tak? Się zapisało?
No. No czekaj, no sprawdzę. No tak, to jedno po prawej stronie tylko.
O nie!
Musimy...
Myślałem, że to ty!
Co to było?
Yy, szpara.
A.
Last, last person.
Zdążę. Zdążyłem.
Otworzyłeś?
Siema, szpara.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ja stoję przy drzwiach i czekam na aż otworzycie.
Pierdol się. Ale czyli Krigu, zamiast iść w lewo, musimy iść w prawo, tak? Z tamtego miejsca, to jest...
Nie wiem.
Myślę, że to jest lustrzane odbicie. Nie, nie chodź tu, chodź dalej.
Mi się wydaje, że tam jest inne.
Innego wejdźmy.
Nie, no dobrze, no wpadasz tak samo, tylko bo ja zrobiłem wszystkie drzwi przecież w ten sposób.
Nie, to jest coś inaczej.
No jest, no.
Jest inaczej, nie? Czemu mam czerwoną lampkę ciągle?
Mam drzwi chyba ostatnie.
Mam, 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 mam drzwi.
Masz?
Mam.
Okej.
Ja muszę wyjść teraz.
Otwieram.
Otworzyłeś?
Tak, otworzyłem.
Ale Krygu, obróć się. No bo to nie Krygu.
O! O!
A my w ogóle dobrym wejściem wchodziliśmy?
Nie zdążyłem. Zeżar mnie.
Co?
My w ogóle dobrym wejściem wchodziliśmy?
No.
No.
<clears throat>
Tylko tam było, serio, tam było inaczej.
Czy tu zostawiliście może jakiegoś batonika?
No. O kurwa.
Oczywiście, że nie. Klikaj. O kurwa.
Za przebiec szybko. Biegnij, biegnij, biegnij. Ho. Kurwa, znowu jedziemy do jakiejś metalowej...
Jestem, jest!
Teraz jedziemy do jakiejś kopalni.
Chyba tak.
No jelo. Ja chyba wiem, co tu będzie. Nie, to jest hotel.
Znowu hotel.
I almondów.
My jesteśmy w tym samym hotelu? Dlatego było napisane, że zaktualizowali hotel.
No bo zaktualizowali.
Ej, e, panowie.
Posuń się. Wyzywasz się.
Co, winda spadła?
Tak, kokos tam wpadł. <laughs>
Kokos? A czy to było przejście dalej, czy nie?
Tak. Czekam na was.
Nie, on, on troluje.
Wiem, <laughs> wiem.
No nie no, mam czarny ekran, czekam na was.
No czemu tu jest zagadka na karteczce? Wytłumacz mi to.
Nie wiem. Ja znalazłem po prostu skipa.
Gdzie masz karteczkę?
Oszukałem system, rozumiesz? Najpierw zawołałem windę, a potem to wykorzystałem.
Mhm, w ten sposób.
O, ej, weź mi podyktuj, bo tu jest ta kasa.
<laughs> Ktoś puka. Chcesz otworzyć? E, trzecia od lewej.
Otworzyłem. Ej, dobra, tak kokosa nie ma, tu jest tyle almondów, ja to i sików, to ja to zabiorę.
Ja wezmę sobie batoniki.
Nie, y, masz latarkę może, Krigu?
Tak.
Drugą.
Tak.
No weź mi rzuć, bo ja nie mam.
O co tu chodzi?
Nie wiem, a o!
A, kokos ma szczęście.
Nie, nie ma szczęścia, bo on nie ma papu. Ale ja chyba wiem, co tu będzie.
Ja nie wiem, czy chcę wiedzieć, co tu będzie.
W sensie wiem, co tu chyba się mniej więcej będzie działo, ale nie jestem pewien.
Co to? Kurwa, kokos.
Do boju!
A, jak dwóch stoi na płytce, to się kraty otwierają.
Gdzie?
Nie wiem.
A, dobra.
Tu dwóch musi stać.
Kokos musisz nam otworzyć. A...
Już. A!
Um.
Uciekaj, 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 uciekaj. Zamykaj tę bramę, kurwa.
Tego się nie spodziewałem.
Ja też nie!
A co nas goni?
Nie wiem! <laughs>
Czy ty otwierasz te drzwi, czy to...
Nie! <laughs> One się same otwierają.
Biegnij, po prostu biegnij.
Czemu pobiegłeś czerwonymi?
Bo exit było na...
Jeszcze...
O kurwa!
<laughs> No. Biegnij, biegnij!
O kurwa! To nie tu. Panowie.
Pan Rączkowski.
Tu po lewo mieliśmy białe drzwi do otworzenia.
Ja! Ej, dobry poziom.
Ja usłyszałem tylko od kokosa. Biegnij, kurwa, biegnij! O!
O.
O!
Idź.
Posuń dupę.
A, bo to chyba save point. To niebieskie. Okej.
Gdzie te drzwi były?
Tu.
Rozcinaj to.
Zrób zdjęcie na miniaturkę.
Szybciej!
<laughs>
Ej, słyszałem skin stealera. W sensie szparę.
Chciałem zrobić zdjęcie, ale mi nie wyszło. Jeszcze mi się ekran zbugował.
A, to nie tylko Kiwi żyje.
Robimy to, robimy to. O kurwa, <laughs> jak on napierdala! O! Hej!
No tu cyk zamknięte.
O!
Czy Marcel zginął?
Zbejtowali mnie, kurwa!
O.
Myślałem, że to będzie checkpoint.
A, po, jak coś trzeba do prawej wbi- bić, bo po lewo jest Smiler. Idź ty, otwórz to i my nie wchodzimy. Się nie zapierdoli znowu.
A, czyli ja mam umrzeć po prostu. Nie w tą stronę pobiegłem.
Dawaj szybko.
Dawać.
Otwieraj.
Szybko! <laughs> Zginąłem znowu.
<laughs>
Nie, nie chcę znowu białego ekranu.
A ja, e!
Czemu?
Znowu teraz ja zginąłem. Co za gówno poziom.
Właśnie jest zajebisty.
No jest, ale czemu tylko jedna osoba może tutaj biec?
Marcel nie chce zginąć?
W prawo. Dobrze.
Nie, ja się dobrze bawię. Podajcie ręcznik lepiej.
Zdążył.
Ej, szczerze nie sądziłem, <laughs> że taki poziom aż dodali. E, wiesz co mi też?
Szpital psychiatryczny!
Coś było tutaj? Jakieś latarki albo coś? A wszystko, wszystko zajebaliście, tak?
Ej, no właśnie.
Mam rozumieć.
Nie.
Nic nie ma, nic nie ma, ja też nic.
A, no to dobra.
Ej, czemu tutaj jest A, a tutaj B?
O, czekaj, to jest, że trzeba przesunąć telewizor. Chodź, jedziemy bez niego. A nie da się.
O, otwarte.
No, ja bym lepiej zamknął ten pokój, wiecie?
O, Amol.
Bo nie wiadomo
Amol.
To okno.
co...
Spójrz, spójrz w okno.
O. O, dzień, dzień dobry.
Freddy Fazbear.
O kurwa, ale mnie przestraszył.
Pierdolę.
Kurwa, jak mnie przestraszył.
O!
Słyszałem, jak coś tam kurwa biegło. Kokos, ty żyjesz czy nie?
Ta żyje, patrzy się na niego ten N P C z okna.
Kokos, co cię goniło, pan Rączkowski?
Jakiś kurwa pies.
Mm.
Nie podchodźcie do okien jak coś.
<laughs> Wiemy.
To jest jakiś pająk!
Chyba pan Rączkowski.
Nie, pająk!
I kurwa pająk.
Pająk.
Czy ja go mogę zabić piłą łańcuchową, jak myślicie?
Wątpię.
Myślę, że nie.
Jakby kiego widzisz ten obraz przede mną, co jest? Ten.
E, musiałbyś... No, widzę.
<laughs> Mi się w chuj nie podoba.
Ty, kokos, spójrz w lewo. Coś ci puka.
Cześć! Hej, hej.
Dobra, wychodź z pokoju, a nie ty siedzisz i kampisz.
To on wygląda jak ten Freddy Fa... Wygląda jak Freddy Fazbear, który był bez zbroi. No nie ma...
Animatronik?
Tak.
Marcel jest w pralni, coś znalazł. To kokos.
Otwórz, kurwa!
Ale tam był warning na, na początku, więc ja bym się zastosował i stąd jak, naj, jak najszybciej wypierdalał.
Ziemia, ziemia parzy.
Nie, tym...
Uwaga, ziemia parzy.
Wi- widzę, widzę. Tu nic nie ma.
A możesz wskoczyć na ławkę?
Nie mogę przejść dalej.
Tam możesz między pralki, kokos, w lewo.
Tak kurwa tupa.
No chyba twój kolega pająk.
Jakiś tuptak. <laughs> Gościu, ja go nie lubię. Co to jest pająk jakiś?
Coś jest.
Widzisz to?
Co?
No widzisz to coś?
No może kurwa zamknij to!
Co to jest?
<laughs>
To, to jest Slenderman w hotelu.
Ej, ale dobra, ej, mi się wydaje, że ja już chyba wiem, jak on działa. Czyli, że rusza się tylko jak na niego nie patrzysz.
A te takie N P C, co to najbardziej denerwują, ta? Bo za tą łażą.
No. No może ruszysz, kurwa, wersalkę. Dziękuję.
B!
O!
O, telewizor.
Nie! Gościu się telewizorem!
Nie! <laughs> A było tam o przesuwaniu telewizora.
Dobra, kokos, dawaj, jedziesz z tym telewizorem.
<laughs> Jedziesz z tym! A dokąd mamy je wziąć? Ktoś wie może?
<laughs> Nie wiem, otwórz mi drzwi.
Do windy?
Nie. Nie! <laughs>
Nie, nie do windy, nie do windy.
O kurwa.
Tak, tam musisz to wziąć.
Dobra, chuj, jadę.
Kokos, pośpiesz się. W drugą stronę jest winda.
Jakby co, to zostaw ten telewizor.
<laughs> Idzie, idzie, idzie! Biegnie!
Odwróć się, odwróć się, odwróć się! <laughs>
Zeżar go?
Skurwiel szybki jest.
A, a kokos akurat się odwrócił, jak był praktycznie centralnie przy nim. Świetnie to wyglądało.
To jak mu otworzy drzwi, to jak myślisz, wejdzie tu czy nie?
Mm-mm. Nie wejdzie bez za szeroki.
Siurze, chodź tu.
Bierz telewizor i uciekaj.
A, nie mogę go pusznąć, póki mam item w ręce. Okej.
Idzie. Ej, nie rusza się, nie rusza się.
Nie wiem.
Chyba tak jak mówiłeś, Marcel jest.
Tu jest Freddy był.
Jednak.
A.
O.
Kolega ci puka.
Kurwa, a, o nie, ale on jest scary, kurwa.
No fajny jest.
On jest scary.
Najgorszy jumpscare, jaki przeżyłem w tej grze do tej pory.
Ta?
Serio się przestraszyłem, no.
<laughs> To kurwa twoja obraza. Ja tak, tak Tak.
<laughs> Też tak obracałeś.
Biegnie, biegnie.
Kurwa.
Mówi, obróć się.
Nie, tu nie ma, w tym nie ma, bo są tylko w niektórych. W sensie są tylko po drugiej stronie w pokojach.
Zobacz ten obraz po lewo.
Mm, ale seksowny pan. Co ja mam zrobić w ogóle z tym telewizorem?
Proszę mieć znaki miałeś, pojedź dalej.
Za, zanieś go tam, tam gdzie znaki. I to jest telewizor B.
A, bo tu było na ziemi rozpisane, dobra. Lecimy dalej, dobra.
Jedziesz w dół.
Gdzie jest mój kochany Scary Man? O jest!
Jak się wynurzył.
Mam juice. <laughs>
Tam jest baton, tam jest baton. Przy oknie. Żartuję.
Kurwa, zapukał!
<laughs> Ej, rzeczywiście, Kokos ma rację, oni są tylko od środka w pokojach.
Ja to powiedziałem. O, jest telewizor. To jest telewizor C. Okej.
Kurwa, tu jedziesz. Przecież masz od tyłu szybsze wyjście.
Leć, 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 leć. Nie, dobrze jedzie. Jedź, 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 jedź.
Chuja.
Dobrze jadę.
Jedź, dalej jedź. Do końca, do końca.
Kręcej. No do końca.
Skręcaj, gdzie ty jedziesz?
No kazałeś do końca!
Dalej jedź. Do końca, do końca.
Kręcej.
<laughs> No myślałem, że się skapniesz, o co mi chodzi.
Jesteś dobry. Co oni będą kurwa przez tego dawać im serial? Przez okna?
Ja nie wiem. Ja nie, nie, ja nie
Chyba tak.
A sąsiada żeby sobie oglądał?
rozumiem. Chyba nie jest mi dane.
A zobacz, no cofnij się.
Niecierpliwi się.
Co miałeś to dosłownie pierwsze, pierwsze.
Nie, one były zamknięte.
Mówię ci, o ty...
Ty, ale ty nie musisz zamykać drzwi, bo on ci nie wbiegnie do środka.
Aha. <laughs> Nie wiesz, jaki on jest gibki może.
<laughs> No właśnie, to jest w końcu pająk. No patrz.
Ich się nie da.
A dobra, to były zamknięte.
Zamknięte,
Ale
Ich się nie da,
zamknięte.
te, te wiem, te wiem, że są zamknięte.
sprawdzaliśmy.
Nie chodziło mi o tam, tamten jeden.
Ten? Ten, w którym
Ja tu
Nie, o ta...
zginął?
byłem.
Nie, o tamten co próbowałeś jako pierwszy otworzyć teraz.
Ten? A, a tamten.
Pająk!
Nie, już.
Nie, on jednak nie działa, jak się nagrywa.
O kurwa! <laughs> Zapomniałem o nim.
<laughs>
Otwórz, a otwórz te.
Chaos.
Ej, biegnie!
Oj chuj. A co najwyżej pójdę się wysrać.
Co?
Ja nie wiem. Co ty jesz, człowieku?
No się nie wiem, ale brz- dzisiaj mnie cały dzień brzuchu na kur.
A te pokoje tu się otwierają?
O kurwa, o kurwa! <laughs> Krigo!
Zamykaj. Ten jeszcze puka.
Nie podchodzi. <laughs> A patrz, jaki on jest scary, człowieku.
No wiem, widziałem.
<laughs> Widziałeś?
Widziałem, bo wiesz co, wyciągnął mnie przez to okno. Cicho.
Biegnę was jak coś. O kurwa, do mnie biegnie.
<laughs> Bo z tym telewizorem to tak trochę mało widzę, wiesz? Kurwa, przestraszyłeś mnie.
<laughs> Drzwi ci otworzyłem, chodź.
Biegnie, Krygu, biegnie, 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 szybko, szybko, szybko.
Mhm.
Ile jeszcze zostało leveli, jak myślicie? Ile obstawiacie?
This way. Wiesz co? Wiesz co?
E... Tak! Skacz! <laughs>
No faktycznie tamten.
Okej, przekonali mnie.
O.
Dobra, ej, dobra, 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 widzowie, słuchajcie. Wracaj tu, karaluchu. <laughs>
<laughs>
Siema.
Siema.